Dobry wieczór. Na początek może trochę kurtuazji. Tomku, gratuluję zwycięstwa. Otóż mecz chyba się mógł podobać. W zasadzie dużo, dużo dramaturgii, dużo emocji. My w pierwszej połowie, poza pierwszą akcją Patryka Czułowskiego, który pięknie uderzył w poprzeczkę, zostaliśmy w szatni, bo Motor nas zdominował w całości, grali twardo, zdecydowanie. My przegrywaliśmy każdą akcję, w zasadzie pomoc nie istniała. Natomiast gra defensywna była poukładana i z tego mogę być zadowolony. Natomiast w drugiej połowie w dogrywce nie byliśmy gorsi i no to cieszy, bo może nie mieliśmy takiej mocy z przodu, bo był tylko sam Mateusz, ale jak już powiedziałem, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu pozyskamy napastnika i to będzie dużo lepiej wyglądało. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. W pierwszych słowach pragnę pogratulować trenerowi Sadowskiemu dobrego występu w dniu dzisiejszym, jego zespołu. Tak jak powiedział, na pewno mecz miał swoją dramaturgię i momentami mógł się podobać. Jesteśmy zadowoleni ze zwycięstwa, z momentów dobrej gry w pierwszej połowie, gdzie stworzyliśmy kilka dobrych sytuacji, niestety nie zakończonych bramką. Troszeczkę słabsza druga część meczu, gdzie nie potrafiliśmy już tak mocno zdominować boiska i nie stwarzaliśmy klarownych sytuacji do zdobycia bramki. Cieszymy się ze zwycięstwa i mam nadzieję, że sukces rodzi się w bólach i po takim może nie do końca pięknym meczu wygraliśmy, ale nie wszystko od razu. Dziękuję bardzo.
Kamil Stachyra będzie gotowy na mecz ligowy?
Mam nadzieję, że tak. Odnowił mu się lekki uraz pleców, także myślę, że po kilku dniach odpoczynku od wtorku powinien rozpocząć już z nami treningi.